No i co? Jesień przyszła, co? Lato się skończyło, ale pamiętacie, jak tym produktem od Carfixa nabijałem klimatyzację w C L K? Powiem Wam szczerze, całe lato perfekcyjnie działało, co zresztą pokazywałem Wam co jakiś czas na moich social mediach. Natomiast kwestia jest zupełnie inna. Tak naprawdę o klimatyzację trzeba dbać także, kiedy już przyszła jesień, albo tym bardziej, kiedy nastąpi zima. Bo musicie wiedzieć, że dbanie o klimatyzację to jest także komfort jazdy podczas jesieni, podczas zimy. Po pierwsze, pracująca sprawnie klimatyzacja dużo szybciej odparowuje nam przednią szybę, więc mamy lepszą widoczność i jest to większe bezpieczeństwo, jeżeli gdzieś lecimy sobie jesienią albo zimą w trasę. Po drugie, czasami zdarza się tak, że tak, ten klimatronik wykorzystuje funkcję klimatyzacji do tego, żeby szybciej i sprawniej ogrzać nam wnętrze pojazdu. Więc to też jest ważne, żeby klimatyzacja była sprawna, a układ był nabity. Po trzecie, nie ma nic gorszego niż jak nadejdzie pierwszy upał i naciskamy sobie tą naszą mityczną klimatyzację i się okazuje, że nie działa. Bo przez pół roku cały układ stał, kompresor nie pracował i doprowadziło to do sytuacji, że po prostu ten układ jest niesprawny. Więc naprawdę dbajcie jesienią, zimą o klimatyzację nie tylko z punktu widzenia tego nadchodzącego lata, które za pół roku przyjdzie, ale także z punktu widzenia bezpieczeństwa jazdy i w ogóle komfortu użytkowania samochodu. Moje C L K jest zadbane, kochane, serdeczne i wiem, że będzie sprawiał mi przyjemność jeżdżenie nim następne kilka miesięcy. Pozdrawiam Was pięknie. Czuj duch!